Dzień dobry, dzisiaj zajmiemy się kolejnym telefonem za grosze. Będzie to Huawei P osiem, czyli telefon z kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Gdy wyszedł na rynek, nikt nie spodziewał się, że stanie się tak popularny, ale już same opakowanie było dosyć nietypowe. Mamy tutaj obwolutę na plastikowym pudełku, który wygląda całkiem solidnie. Od góry otwierana klapka i telefon umieszczony pionowo. Bardzo fajna bryła, trochę nawiązująca do iPhone'a sześć. sześć S jeszcze wtedy nie było, czyli metalowa ramka, metalowy tył i cały przód w postaci jednej tafli szkła, przy czym trzeba pamiętać, że oczywiście ekran miał pięć i dwie dziesiąte cala i oczywiście zostawiał na, na górze i na dole pasy, bo to jeszcze nie te czasy. Dzisiaj pięć i dwa cala wydaje się telefonem kompaktowym, ale w rzeczywistości ten telefon ze swoimi wymiarami sto czterdzieści pięć na siedemdziesiąt dwa na sześć przecinek cztery tak bardzo nie odstaje. Przypominam, że Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden, czyli hitowy telefon roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jest tylko sześć, nieco ponad sześć milimetrów wyższy, to jest zauważalna różnica, natomiast już w wypadku szerokości ten telefon jest szerszy od Galaxy S dwadzieścia jeden. Tutaj. Oczywiście są to niecały jeden milimetr, więc to jest niezauważalne, ale co jest bardzo zauważalne, to jest prawie półtora milimetra cieńszy. A więc telefon jest teoretycznie kompaktowy, ale gdy sobie porównamy go ze współczesnymi, to oprócz wysokości wcale od nich nie odstaje. Jeśli chodzi o ekran, pięć i dwa cala, o jaki malutki, jaki malutki. Jeżeli ktoś ma Galaxy S dwadzieścia jeden, to wystarczy sobie wyobrazić, że ten ekran powierzchniowo jest tylko dwadzieścia procent mniejszy od Galaxy S dwadzieścia jeden współczesnego. A mm, gdybyśmy wzięli do, porównali sobie z telefonem z tamtych czasów, no to mamy tutaj Galaxy S sześć, czyli telefon z tego samego roku. No i wy, wy, wyglą-, wielkościowo wyglądają bardzo podobnie. Jeśli chodzi o porównam oczywiście do wielkich patelni, które są współcześnie teraz, czyli na przykład e, mamy tutaj Realme osiem e, pięć G, a właściwie Narzo, ale to jest dokładnie ten sam telefon. E, no to zobaczymy, że wysokościowo jest to przepaść, ale już szerokość, a grubość jest sporo cieńszy, to też widać dobrze, ale szerokość już jest bardzo porównywalna. Także, mm, natomiast jeśli spojrzymy oczywiście na sam ekran, no to aspekt ratio y, powoduje, że y, i wymiary, że tutaj jest y, no już spora różnica. Ten ma sześć i pół cala, ten ma pięć i dwa. Mm, ale jak mówiłem, w stosunku do Galaxy S dwadzieścia jeden T pięć i dwa, to y, gdybyśmy chcieli go porównać, może tak, to pięć i dwa cala odpowiada wielkościowo, ten telefon odpowiada telefonom współczesnym, które mają sześć cali i wypełniają cały ekran. To mniej więcej jest wielkość telefonu sześciocalowego z dzisiejszych czasów. Tak, tak można by to odnieść. No dobrze, ale to w środku, bo tak gadamy, gadamy. Pierwsza rzecz to telefon, ponieważ jest sporo cieńszy, to też ma i mniejszą baterię i przez to jest kosmicznie lekki. On ma tylko sto czterdzieści cztery gramy, podczas gdy na przykład P czterdzieści jest już sporo cięższa, a na przykład Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden, który też nie jest dużym telefonem, ma aż sto sześćdziesiąt dziewięć gram, więc jest dwadzieścia pięć gram cięższy. Więc tutaj no to jest bardzo lekki telefon, a przez to, że jest krótszy na wysokość, to bardzo fajnie będzie leżał w kieszeni spodni. Ekran stanowi siedemdziesiąt jeden procent przedniej powierzchni. I teraz tak, Gorilla Glass oczywiście trzy, Android na początku był to Android cztery cztery dwa czy KitKat, obecnie jest to Android sześć zero z najnowszą nakładką M U I cztery zero. To możemy sobie zobaczyć. W środku jest Kirin dziewięćset trzydzieści. Jest to ośmiordzeniowy procesor tak zwanymi małymi korteksami, czyli A pięćdziesiąt trzy. No wtedy konkurencją był właśnie albo Snapdragon osiemset jeden i potem osiemset dziesięć. No to osiemset dziesięć miała cztery duże korteksy i cztery małe, ale kosmicznie się grzała i to były praktycznie wszystkie telefony, to były kaloryfery. Potem wprowadzono osiemset osiem, która była po prostu obcięta o dwa małe rdzenie, a była też osiemset pięć, która miała tylko cztery duże rdzenie, więc no wtedy jeszcze sobie nie radzono z ośmioma rdzeniami, w których byłyby bardzo wydajne jednostki. Układ graficzny to Mali sześćset dwadzieścia osiem, no to nie zachwycał swoją, swoją możliwościami. Było trzy giga ramu, a wersje pamięci ROM były szesnaście, trzydzieści dwa i sześćdziesiąt cztery, także były to różne wersje. Aparat. Aparat z tyłu bardzo fajny, niewystający, to jest dosyć, nawet wtedy już było rzadko spotykane. Jeżeli sobie weźmiemy Galaxy S sześć, to zobaczcie, jak bardzo tu wystaje aparat. Oczywiście ten aparat był całkiem przyzwoity, miał trzynaście megapikseli z przysłoną dwa zero, ale najbardziej fajnie, najfajniejsze było to, że on po prostu nie wystawał i zdjęcia były całkiem niezłe. Jeśli chodzi o możliwości wideo, no to tutaj było niestety bardzo słabo, było tylko tysiąc osiemdziesiąt p w trzydziestu klatkach, podczas gdy wspominany wcześniej OnePlus potrafił nagrywać w cztery K. Więc tutaj jeśli chodzi o wideo, no nie, nie było ono też takie super w tym telefonie. Oczywiście Wi-Fi dwupasmowe, czyli z pięcioma gigahercami, Bluetooth cztery jeden, no i bateria. Bateria tutaj umieszczona ma, miała dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, a dokładnie dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt. I to była całkiem przyzwoita bateria i nawet dzisiaj e, pokażę Wam jej zdrowie, bo ono jest dosyć zaskakujące. Tutaj powinno być dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt, to, to jest do korekcji, ale mimo wszystko powiedzmy, że bateria ma ponad dziewięćdziesiąt procent sprawności. To jak na telefon, który ma sześć lat, wygląda całkiem przyzwoicie. Być może była wymieniana, ciężko mi określić, bo telefon praktycznie poniżej dwustu złotych z tym pudełkiem i z pełnymi akcesoriami był do kupienia.
No, czas pracy na baterii mniej więcej odpowiada współczesnym telefonom, czyli jest to około pięciu sześciu godzin. No i to tak by wynikało nawet z samej wielkości baterii, bo dzisiaj telefony z bateriami pięć tysięcy miliamperogodzin mają, oko-, mają od ośmiu do dziesięciu sotów, więc tutaj mamy praktycznie połowę tej baterii, więc S O T w granicach czterech godzin jest, jest czymś oczekiwanym. Teraz tak, jeśli chodzi o system operacyjny, tak mówiłem, jest Android sześć zero z nakładką M U I, która ma kilka ciekawych trików, które pokażę za chwilę. Pierwszym z nich, który oczywiście jest trikiem powstałym na skutek tego, że no telefon jest wielki i ciężko trafić palcem do końca, co oczywiście w dzisiejszych czasach wydaje się śmieszne, gdy mamy ponad sześć i osiem cali telefony, była mm, zmniejszenie ekranu. Jeżeli pracujemy jedną ręką, mogliśmy przeciągnąć dolny pasek i w ten sposób mieć interfejs zmniejszony do, e, zmniejszony do e, rozmiaru takiego. Oczywiście on był w pełni klikalny, to także można było wybrać każdą opcję menu, e, każdą grę, rozwinąć górny pasek i tym podobne rzeczy. Drugą rzeczą fajną, która była w tym telefonie, oczywiście kliknięcie przywraca, a, dla leworęcznych. Ten sam pasek mógłby być w lewej, czyli jeżeli trzymamy telefon w lewej ręce, mogliśmy sobie go pomniejszyć na lewy kciuk. To było bardzo wygodne. Niektórzy pracują na telefonie lewą ręką, niektórzy prawą, więc fajnie, że o tym pomyśleli. Kolejną rzeczą są ikony na dole. Jeżeli zobaczycie, to te ikony przypominają dzisiejsze. Jeżeli natomiast w oryginalnym Huawei'u było to nieco inaczej. Ikona back była po lewej stronie, a ikona menu była po prawej stronie. Dodatkowo tutaj zobaczycie, jest czwarta ikonka, którą sobie skonfigurowałem, a mianowicie wysuwa górny, górny pasek. Tą konfigurację ikon można wykonać w bardzo prosty sposób na pom- za pomocą ustawień. Tutaj w ustawieniach mamy taką dziwną zakładkę, nazywa się Inteligentna Pomoc, to bardzo nieoczywista. I mamy tutaj w pierwszej, na pierwszej pozycji pasek nawigacyjny. Możemy ikony mieć albo z backiem po lewej stronie, albo po prawej i plus dodatkowo tą właśnie ikonę do wysuwania górnego paska, która jest bardzo poręczna. W momencie, kiedy nie musimy sięgać, żeby z góry rozwinąć pasek, o czym za chwilę jeszcze powiem, bo on ma ciekawą cechę. Możemy sobie po prostu nacisnąć tą ikonę i powiadomienia mieć otwarte. Powiadomienia. No właśnie, skoro mówimy o powiadomieniach, powiadomienia znajdują się na osi czasu. Tego do dziś nie ma wiele telefonów, właściwie wszystkie. Android jakby chyba też się tego nie doczekał. Tu mamy powiadomienia na osi czasu i to jest bardzo fajna rzecz. Dodatkowo, jeśli chodzi o ten pasek, mamy tu oczywiście skróty, które widzicie. Obecnie w większości telefonów, jeżeli sobie weźmiemy nawet współczesny, powiedzmy ColorOS w Realme, to jeżeli sobie wysuniemy górny pasek, to mamy oczywiście te ikony skrótowe plus powiadomienia. Natomiast tutaj mamy jako osobną zakładkę, ale co ciekawe, jeżeli rozwiniemy z lewej strony pasek Mamy powiadomienia, ale jeśli rozwiniemy z prawej strony pasek, mamy skróty. Nie musimy tylko tu przełączać na górze, możemy też właśnie z lewej lub z prawej strony rozwijać. Chapeau bas, jak to mówią dla Chińczyków, świetnie to zrobili. Dodatkowo, jeśli chodzi o motywy ikon, mamy tutaj taką aplikację. Wcześniej, gdy telefon był sprzedawany, no to motywy można było nabyć ze sklepu. Dzisiaj obecnie sklep nie działa, nie ma tutaj żadnego odwołania. Więc te motywy możemy wybrać tylko te, co są jakby wbudowane w telefon, ale dodatkowo można dostosowywać zarówno styl blokady, czyli styl ikony na ekranie blokady, jak i na ekranie głównym. Możemy sobie wybrać różne. Możemy mieć też różne typy ikon, czyli zaokrąglone, kolorowe, takie ala pozłacane. I oczywiście możemy wybrać czcionkę, tutaj jest tylko jedna. Gdy był sklep, było można sobie zmienić to. Także to, także to jest taka rzecz personalizacyjna. Dodatkowo mm, telefon posiada, jest, no może nie, nie tyle jest idealny, co posiada, że tak powiem, dla mniej bystrych użytkowników, czyli styl ekranu głównego. Można zamienić na kafelki. Jeżeli zastosujemy, to nasz telefon zmienia się coś w Windows Phone'a, czyli ma dwa ekrany kafelków i gdzie wybieramy kontakty i takie rzeczy w postaci wielkich kafli i przez to osobie starszej czy takiej niezaznajomionej z Androidem na pewno dużo łatwiej się poruszać. Także, także to jest fajna rzecz. Możemy oczywiście kafle dodawać, możemy dodawać osoby do kafli lub aplikacje. Czyli na przykład możemy na sobie na ekranie, powiedzmy tym pierwszym, zrobić, nie wiem, wnuczek, mąż, typu drugi wnuczek i mieć ikony nawet tych osób i wtedy dla osoby starszej czy nawet dla dziecka jest to świetnie przemyślany temat. I wrócić do naszych, do naszych, do naszego ekranu i wtedy puknięcie dwa razy robi print screena, to taka śmieszna ciekawostka. No i oczywiście gesty. Telefon posiadał gesty, czyli można było e, umieszczać za pomocą e, znaków. Litera C włączała kamerę, e, litera M na wyłączonym ekranie włączała muzykę, przy czym to nie musiała być muzyka, to mogła być dowolna aplikacja, którą przypiszemy do litery M. Tak naprawdę możemy sobie pod M podpisać dowolną aplikację. Ja w tym wypadku podpisałem Spotify, aplikacja muzyka włączała się bardzo szybko. Teraz zobaczcie, jak bez pamięci Spotify się dosyć wolno włącza. No chwilę mu to zajmuje, to jeszcze zależy jeszcze jaka jest kwestia sieci. Także no nie, nie, nie widać, że ten procesor troszkę tutaj przymula, natomiast aplikacja muzyka standardowa się włączała bardzo szybko. Tak, mamy Spotify'a.
Bo jeśli, e, jeśli weźmiemy, to mamy tutaj tryb nie przeszkadzać, który był w pełni konfigurowalny. Można było sobie wybrać, e, można sobie było wybrać osoby, terminy, czyli możemy sobie na przykład e, w zależności kto nam może przerywać, jakie wiadomości, z jakich aplikacji i jakie osoby mogą nam przerywać tryb nie przeszkadzać. Możemy też go zaprogramować czasowo. To też bardzo, bardzo fajna rzecz. Funkcja zrobienia szybkiego zdjęcia. Wyciągamy, wyciągamy telefon z kieszeni, szybko musimy zrobić zdjęcie, wciskamy dwa razy przycisk głośności i mamy jeden i trzy sekundy do wykonania zdjęcia. Bardzo fajna rzecz, gdy trzeba szybko zrobić zdjęcie. Oczywiście pod tą podwójną możemy sobie też zrobić kamerę wideo, gdybyśmy chcieli nagrywać wideo, a nie robić zdjęcie. No to już jest kwestia do wyboru. Jeśli chodzi o wydajność procesora, no to tutaj, e, tutaj mamy pewien problem, ponieważ wszystkie benchmarki pokazują bardzo słabą wydajność. Jak mówiłem, mamy tutaj e, cztery korteksy, e, przepraszam, osiem rdzeni małych, czyli A pięćdziesiąt trzy. E, teoretycznie tutaj pokazuje pięćdziesiąt pięć punktów, e, zaniża to e, grafika, która ma jakieś w ogóle bardzo dziwne wyniki typu sześć tysięcy czterysta, podczas gdy wszystkie mają dwadzieścia tysięcy. Nie wiem, z czego to wynika. Być może te benchmarki robią, próbują zrobić wulka-, to w Vulkanie. Ten telefon nie obsługuje Vulkana, czyli jak Snapdragon osiemset jeden. I mimo, mimo że jest z roku dwa tysiące piętnastego, no to można ten procesor tak z tego, co próbowałem grać i sobie patrzeć, no to jest właściwie odpowiednikiem właśnie Snapdragona bardziej osiemset jeden niż współczesnego mu osiemset dziesięć czy osiemset osiem nawet okrojonego. Także jeśli chodzi o wydajność, to wygląda to średnio, natomiast bardzo dobrą, bardzo dobrą cechą jego jest jakość wykonania, spasowanie elementów, ta metalowa ramka, metalowy tył i sam O S, który nawet w tej wersji androidowej sześć zero całkiem fajnie się sprawdza. Gdybyśmy chcieli go umieścić na naszej liście najlepszych telefonów za grosze, to za chwilę pokażę, gdzie bym go wstawił w tej naszej, tej naszej tablicy, którą będziemy rozwijać oczywiście z każdym przetestowanym telefonem. No i miejsce naszej P osiem w najlepszym telefonie za grosze umieściłem już na tej tablicy. Uwaga, oto miejsce. Umieściłem go za OnePlusem i przed H T C One osiem przede wszystkim. Jeśli chodzi, gdybym go oceniał w kategorii roku dwa tysiące piętnastego, byłby lepszy od OnePlusa. OnePlus jest jednak toporniejszym urządzeniem, zdecydowanie brzydszym, wielkim klocem i taką półokrągłą obudową. Tu ten jest zrobiony dużo gustowniej, wygląda na produkt dużo bardziej premium, natomiast OnePlus One ma jedną zdecydowaną zaletę, a mianowicie nic innego jak można, możliwość wgrywania nowych ROMów, co oznacza, że można wgrać do niego Androida jedenaście i ma więcej customowych rzeczy, czyli w, dla człowieka, który się bawi takimi rzeczami, a powiedzmy sobie szczerze, że w tym wypadku tak by musiało wyglądać, no bo kto by kupił taki telefon i się z nim nie pobawił, jeżeli może, to OnePlus One będzie w tej chwili najlepszy. Jaki będzie następny telefon i gdzie trafi na naszą listę najlepszych telefonów za grosze? Zapraszam do następnego odcinka.